Siema widzowie, chory jestem jak skurczybyk, nie wiem, czy to jest COVID, ale obejrzymy sobie film ze Skarnera, jego reworku. Ja przespałem, ale z tego, co widziałem, to już jest na PB, bo cię cały dzień przespałem, czuję się jak gówno, więc no, może jutro się postaram go nagrać, dobra. Wygląda super, ma trzy ogonki teraz. Jeszcze nie widziałem jego umiejętności. Pasyw. Skarner Attacks, Shattered Earth, Upheaval and Impale, czy ja obstawiam, że to są jego nazwy, bo Impale to było RK, nie? Apply Quaking. Aha, czyli dobra, czyli uderzenie spelami daje staki, na trzech stakach wybucha. Potem sobie zobaczymy, bo mam jeszcze stronę otworzoną z dokładnymi opisami umiejętności, więc na razie tak sobie tylko okiem rzucimy. On już chyba jest na PB, tak? Skoro to chłopy mają. Muszę zobaczyć, jak był, bo to na pewno Delvarian już rzucił. No, mogę spróbować nagrać, ale czuję się jak kupa. No to jest TQ, to widziałem, że on ten kamień wyrzuca. To jest podobne jak wcześniej, że bije dodatkowe obrażenia i trzeci atak Slams the Rock to jest target, ale też jest to, że można rzucić go tym kamieniem wcześniej. Fajne. No to jest to podobne do starego Q, no takie dobicie się, nie? DPS. Te stare Q Skarnera to nie było widać, co was zabija, bo to miał hybrydowe obrażenia procentówkę. Bo to jest shield, a nie daje movement speeda już, tak? Slowuje teraz, wcześniej nie slowował, wcześniej nie slowował, ale dała movement speeda. No nie ma tutaj przypisanych tych wartości, ale sobie otworzymy na stronie, potem zobaczymy. Duży ten slow jest, nie? Czy mi się wydaje, co to jest? Jak się to całe slowuje, to duży ten slow. To jest spell, to widziałem gify z nim. Co to kuźwa jest? Czemu jest zrobili Erkę Siona, co przechodzi przez ściany? Charges forward in terrain and grabs the first enemy champion, large monsters collides with him and then carry them a short way, damaging and slowing them with the collide with terrain. Aha, że widać to, jak Kayn jest w ścianie, więc to nie będzie aż takie rakowe, że on wyskakuje z Skarner i go nie widzi, ale jest to giga silne. Wszystkie czempiony, które mają interakcję, jeśli wchodzenie w ścianę, są mocne. Właśnie Smolder, Kayn. Co tam jeszcze w ścianę wchodzi? Aha, to jest ten indykator, to jest dokąd on doleci, nie? I tam musi złapać i wtedy jeszcze go trochę ciągnie chłopa. Na razie widzę, że to jest maszynka do ceceków trochę. O i ta RK, że trzy osoby łapie, ja pierdzielę. Ale ma cast time to, nie wiem, czy widzicie, nie wiem, czy mi się to podoba, jeśli mam być szczery. Skarner impales up to three enemy champions, damaging suppressing them. Czyli dalej jest suppress, czyli tylko QSS to ściąga, cleanse nie działa. Skarner bonus speed for short time carries them with him the end of the fucking can't cast Q or flash during the ult. Nie można flashować z ultem? Czyli Ghost znowu, tak? You can't pull enemies over walls? Co?
Niezależnie ile traficie ludzi. Tym E przechodzicie przez ściany z ludźmi potem, czy jak? Nie, bo to krótkie jest, cholera mnie, to musi być krótkie, to było za silne. No samo trafienie trzech osób w teamfightie to już jest powalone, no to sobie nie wiem, u Cho'Gatha podwalnęli trzy osoby, to zawsze będzie mocno, albo Erkę Malphite'a. Tylko że tam jest cast time, trochę mi się to nie podoba. To jest gameplay jakiś, rzuca tym kamieniem. Fajne jest to, że nie ma tych sraczy w końcu, ja to zawsze na to sracze mówiłem, wiem, że może niektóre osoby to lubiły, ale to, że były te sracze, to go przymuszało do grania na dżungli. Z tego co rozumiem, nie ma już tych sraczy jego. Oczywiście o tych kryształach mówię, które trzeba było przejmować. No ma, on powinien mieć obrażenia, będzie budowany pod tanka, ale na pewno będzie mieć obrażenia, jak ma procentówkę. Z tego co rozumiem, ma procentówkę na tej pasywce i na czymś jeszcze. No więc fajne jest to, że ma te... Herbatkę sobie zrobię, jakby to pyta. Fajne, że ma te procentówki, tylko skalowanie musimy zobaczyć. Ja wcześniej na topie widziałem Skarnera, bo prawda jest taka, że ta RK, stara RK była powalona, bo nie było odpleju na niej. Większość Skarnerów grało w Ghosta. Ale to jest powalone, naprawdę. I fajny spell to jest taki. Mi się zawsze RK Sevena podobała. Więc no. No tu jest counterplay, można zareagować na tę RK Skarnera. Taku jest fajne, że można ciepnąć tym kamieniem. To widzę, że daleko leci też. Nie trafił RK, czy mi się wydaje? Nie, W kliknął, tak? Co to było? Co to trzeba tak te trzema kolcami tak zrobił coś? A Q to było i ten kamień zebrał z ziemi, dobra. No, to jest najlepszy spell. Giga mi się podoba. Tak jak mówię, może już nie będzie tylko i wyłącznie dżunglerem, bo ma fajne te spele do tradowania się na topie. Wiadomo, że jakiejś straszności nie da rady, ale no. Tylko nie wiem, czy teraz nie będzie Ghost w takim razie grany. Bo już Flash nie jest taki dobry. Tak jak mówię wcześniej, Flash ulti nie dało się zareagować na to, bo to było instant po prostu się na hak brało. I tylko dlatego tego Skarnera brali kiedykolwiek, bo ta R-ka była mocna. Chociaż pamiętam, widziałem te Skarnery na topie, takie to... Kiedy itką grały, to dużo robiły. I tak, sprawdziłem sobie, jest już na PB, więc trochę do dupy robię, że ja nagrywam filmik o nim ze Skin Spotlight, dziękuję im za udostępnienie, ale... No, mogę sam nagrać. Ale pewnie wszyscy go teraz nagrywają. Może jutro na Discordzie widzów zbiorę. Fajny jest. Ile zadał ten kabulec? Można flashować z tym kabulcem, widzę.
No w late game jak złapiecie 2-3 osoby, to jest GG przecież. Z tego co rozumiem, teraz City nie... Z tego co pamiętam, teraz City nie wpływa na długość, nie? Supresji. Więc tylko QSS ratuje.
What did I just... Oh, disgusting.
Motki. Fajnie wygląda, taki właśnie skarab jakiś bardziej niż to, co było teraz. To całe te lore się jego zmieniło, że Serafina z niego mikrofon zrobiła, czy głośniki? Było takie lore, nie? Fajnie sobie beatboxuje. Jeszcze jest recall. O, kombosy są. No jeszcze zobaczymy, jak skiny wyglądają, bo ma dużo skinów nawet, nie? Ale robi dobre te reworki skinów i te takie stare skiny, pamiętam jego brzydkie. A, wziął kamień i poleciał, no. To też jest można. Nie można podczas lotu kamienia wziąć? Chyba nie. No to mi się giga podoba. Naprawdę, fajny spell. No w sumie tak, można sobie nakierować kogoś w ścianę jeszcze, nie? Nie zaczynać z tego E. Też prawda. To są jakieś kombosy, tak nie ma, że nie ma nic. Bo jak pidziecie kogoś w ścianę, to macie 100% szansy, że go w ulti traficie. Bo będzie na stunie siedzieć. Nie bije mało, no wiadomo, że to jest bez itemów, ale no to nie są małe obrażenia, będzie mieć procentówki. Flash fajny nawet, nie wiem, czy ma takie zielone kolory jakieś. Bardziej niebieski spotlight. Tutaj widziałem, że już są te. Że już są liczby, to sobie zobaczę. Basic attack, czyli Q, kamień i RK. To W nie? W nie, okej. Ale basiki to jest najważniejsze. Magic damage, maximum health, i rośnie do 12% na 18, mocno. Kapet na monsterach. To jest dużo magicznych obrażeń. To ma znowu hybrydowe obrażenia, to mi się też podoba, bo był z tego znany w miarę. Ten czy jest cooldown na chłopie jakiś. Bo nie jest tu dopisane. Nie ma niestety. Jeśli to nie ma cooldownu żadnego, że wiecie, że aplikujecie komuś tę wibrację i potem możecie znowu aplikować tę wibrację, to dużo można obrażeń zrobić w takich długich wymianach, jak twardzi jesteście. Dobra, to jest TQ. Czyli wyrywa ten kamień i ma trzy ulepszone ataki, ma zwiększony zasięg, zwiększony attack speed i dodatkowe obrażenia AD. I obszarowe jeszcze ma damage, ok. Po chwili może rzucić, każdy atak refreshuje durację. O, to skalowanie, ale z healthem fajne skalowanie. Bonus health. Slowka tu jeszcze ma na tym, ja pierdzielę.
Target maximum health. Popierdzielone, ma dwie procentówki w tym Q, tak? To są te trzy hity? Czy dwa chyba? A to jest ten ostatni. Aha, i to jest kamień osobno tutaj. Bije więcej kamień, czy nie? Właśnie nie wiem, czy jest jakaś różnica pomiędzy tym ostatnim basiciem a rzuceniem kamienia. Chyba nie ma. No wiadomo, że zasięg jest, nie? 1000, kurde, zasięgu to jest dużo. 1050. Hit też jest fajny. Takie Kugdara to będzie, nie? W tej mega formie, podobne. No tutaj to jest wiadomo, ten W jest. Chociaż kurde, 6 sekund cooldownu to ma? I z max healthem się. O ja pierdzielę, nie wiem, czy to Skarner nie będzie powalony, jeśli tak patrzę na to. Nie wiadomo, że to jest na PB, więc patrzcie z przymrużeniem oka jeszcze. Sorry, psiknę sobie się zmutuję. Mały cooldown bardzo. Cholernie mały cooldown. No wiadomo, że damage musi mieć jakieś AP skalowanie, żeby po prostu nie był za mocny. No 50% na sekundę też fajnie. Te 6 sekund tu ciekawi, jak to maksujecie. I efekt radius 650 to nie jest mało. To jest dużo, kurde. 650 do czego to mogę porównać? To nie jest ulti Nunu? Nie, no trochę przesadzam, no trochę mniejszy od ulti Nunu. To sobie mogę zobaczyć. No miałem rację, ulti Nunu. <laughs> Absolute Zero też jest efekt radius 650. To nie, to jest duże w takim razie i to cholernie. Nie wiedziałem, że ulti Nunu ma ten. Że 650 to jest tak dużo, o, nie wiedziałem, nie znałem tej skali. No to mocny jest, mocny ma ten slow. Zresztą przez ścianę może goś przypadkowo uderzyć, jak będzie iść gdzieś. No i ten spell to jest najlepszy spell moim i Crystal Impact. Tam gdzie kursor, czyli jak Sion. Do 3 sekund prawie. Nie ma odporność na slowa, dostaje ghosta. Ignoruje terrain, czyli ten, laski i domy. Unobstructed vision. To są arcade'y jakieś, tak? No właśnie te startowanie jego bardzo mi Ramusa przypomina, że tak powoli lecicie i się rozpędzacie. Champion i Monster attaching to them jest ikonka Lulu, raczej te Yuumi, suppressing them. No, the duration is unaffected by tenacity, czy miałem rację? No jak was w tym late game Skarner trafi na weźmie was na róg, to jest GG. GG tak zwane. To fajny jest ten rework, podoba mi się. No to można zaskoczyć tym, nie? Cholernie. Też zacząć z erki można, na przykład flash erkę zrobić i potem kogoś widzieliście, że on tak naciągał kogoś w lewo, w prawo stronę ściany i potem go przypierdzielić nim ścianę.
O kurde, tego nie widziałem. Że jak trafią kogoś w ścianę, no damage wiadomo, że jest do dupy, ale jeszcze jak trafią w ścianę, to cooldown spada. Coś takiego samego jak Gragas ma na Body Slamie. No bo cooldown musi być duży, ale spada też mocno i potem jeszcze jest redukcja, gdy jak traficie. No, podoba mi się te. No na razie to wygląda oczywiście na max Q i potem chyba E. Chociaż te W, te 6 sekund tu mnie ciekawi na tym W. Nie wiem, czy to nie jest broken. 6 sekund to jest giga mało. Mi się wydaje, że miał więcej na tym. No i R-ka. No, ten damage na tej R to wiadomo, że to jest taki tylko ten cosmetic damage. Displacement immune, czyli można go zestunować, ale nie można nim ruszyć, tak? No airborne, no wiadomo, że chyba jak was coś przesuwa, to już jesteście automatycznie airborne w lidze, tak mi się wydaje. Movement speed. If impact during Shattered Earth. O, też fajnie, że jak macie kamień na sobie, ten niezużyty jeszcze z Q, to od razu jeszcze rzucacie tym podczas R-ki, tak? Nie może atakować, kastować Q. Wcześniej mógł Q kastować, nie? Z tego co pamiętam, chyba mógł wszystkie spelle kastować. Nie, nie mógł E kastować, o, bo to jest jego ogonka, ale Q chyba mógł kastować i tego, i te W. Teraz nie może. No i trzeba poczekać, aż wejdzie, no. Dobra, nie będę was męczyć, bo ja się też na serio źle czuję. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Jak jutro będzie do dupy, to ja idę do lekarza i antybiotyki. GG. I do łóżka przyszpilony. Może się postaram, albo jutro pożegnanie nagram, z tego co rozumiem, za 2 tygodnie będzie ten premiera, tak? Teraz jest chyba na PB, muszę jeszcze zobaczyć. Sorry, że nie nagrywam na PB, ale no czuję się jak kupa. Więc no, mam nadzieję, że wam się podobał. Mi się nawet podobał, bo to był wyczekiwany długo rework. Nie ma w sobie dużo tych skinów. Wiem, że więcej ma. No ale mogłem fajnie je zrobić. O, 2011. 4 lata temu był ostatni skin do Skarnera, tak? I potem było 5 lat przerwy, widzę. Kiedy była jego ostatnia zmiana z tymi sraczami? Też mi się wydaje, że z 8 lat temu. No, należałby się rework. Mam nadzieję, że będzie fajny i nie będzie jakoś super broken, ale będzie śmieszny. To najlepsze jest, więc ja się żegnam. Papa. Jutro się może na PB postaram nagrać.